Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was u Cassie. No i słuchajcie, dzisiaj mamy dość przełomowy odcinek, ponieważ nasze nastoletnie dzieciaki będą już młodymi dorosłymi, a co oznacza, że będziemy wchodzić już troszeczkę w nowy etap tej rozgrywki i ja się troszeczkę z tego powodu cieszę, bo mamy naprawdę dużą rodzinę i już po prostu aż głowa boli. <laughs> Jest tyle zamieszania. Także słuchajcie, dziś jest ten dzień, gdzie nasze dzieciaki dorosną, a od następnego odcinka będzie już troszkę inaczej wyglądać ta rozgrywka, ponieważ Vivi i Vincent pojadą sobie na jakieś tam studia, także będą sobie gdzieś tam na studiach, więc będziemy sobie my gdzieś tam też z nimi na tych studiach, ale też będziemy zaglądać w międzyczasie do Cassie i do Juliana i do Jenny, więc tak będziemy rozbici troszeczkę na dwie rodzinki. No a po studiach dzieciaków będziemy już w ogóle mieli inną rozgrywkę niż to było do tej pory, więc cieszę się, że ta seria nabiera tempa i w ogóle zmienia troszeczkę swój tor, że tak powiem. Także tak. No i na dzisiaj przygotowałam dla Was coś takiego, że pojedziemy sobie z naszymi dzieciakami, nie dzieciakami już troszeczkę, z Vincentem i z Vivi na wyjazd. Jest sobota, więc wyjedziemy sobie, wrócimy jutro w niedzielę, więc zrobimy taki urodzinowy wyjazd naszym dzieciakom. Pojedzie z nimi ciocia Mia, więc będzie nad nimi czuwała. Oczywiście jedziemy bez rodziców, jedziemy sami, tylko nasi nastolatkowie, ich znajomi, no i właśnie Mia, jako taka przyzwoitka troszeczkę, no ale ktoś musi się nimi opiekować, jeszcze no, nie mają tych lat, co powinni. Także dzisiaj wyjeżdżamy na wakacje, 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 także taki mały wakacyj. Tak, tu wszyscy są smutni, bo Ozik uciekł, ale już wrócił, więc już jakby to jest nieważne. <laughs> Także dobra, wiesz co, a ty jesteś głodna. No dobra, wiesz co, to zjedz sobie jakieś tutaj resztki sobie weź sobie resztki, a ty śpisz? No dobra, dosypiaj. Co u Jenny? Jenny stoi pod prysznicem, ale też jest głodna, więc sobie weźmie jakieś resztki. Ona zostaje z rodzicami. Ty, Cassie, miałaś wykąpać Ozika. Czy ty będziesz go kąpała? Tak, ale też jesteś głodna. Dlaczego jesteś smutna, że pies ci uciekł, jak pies już wrócił, właśnie będziesz go Co robi królik w lodówce? W lodówce. Okej, ja wcześniej tego nie widziałam. Nigdy nie zaglądałam do lodówki, jak Simowie ją otwierają. Ciekawe, ciekawe rzeczy. Dobra, ale potem sobie zjesz. No i co wiesz, weź urlop. Dobra, nie bierzemy psa, nie bierzemy Jenny, bierzemy Miki, bierzemy Ralfa, Raula. <laughs> Bierzemy, co Brooke nie. Nie bierzemy ojca, nie bierzemy matki, nie bierzemy psa. Bierzemy Miję, bierzemy Adeline, nie, bierzemy Miję. I Brooke bierzemy, a my nie znamy tej Tej Clark. To wiecie co, to nie, to Vincent musi wstać i musi wziąć urlop, bo ja chcę, żeby on, wiecie, pojechał z tą swoją lady, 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 lady mi lady, z Klarą, tak jest. Mia, Klara, Brooke, Raul, jakiś Dawid, Kawka? No Vivian. Najwyżej Vivi, jak już będziemy na miejscu, jeszcze najwyżej kogoś się zaprosi. No, słuchajcie, podróż marzeń, podróż życia, słuchajcie, dla nich to będzie, podejrzewam. Teraz tylko pytanie, gdzie my chcemy tą ekipą jechać? Czy pod namiot, czy do dżungli, czy na górę Komorebi, czy na wieś w ogóle, czy do Sulani? W Sulani... <laughs> Nie wiem. A może pojedziemy właśnie do Every... Znaczy nie, to jest... Co to jest? Czekajcie, tutaj... <laughs> Nieważne, dobra, nie... A to może taką willę. Tutaj mamy jedną sypialnię, tu mamy trzy sypialnie, trzy łazienki do granitowe kaskady, no właśnie. Tu mamy willę z basenem. Tu mamy namioty. Pod namioty? Może weźmy jednak ten domek. Dobra, jedźmy w góry, powiedzmy, że w góry. Jedźmy do granitowych kaskad, tak. Jedźmy tutaj. Jeden dzień, tak. Ja chcę, żeby oni dzisiaj pojechali i jutro wrócili. No tak, jedźmy. No dobra, słuchajcie, po takiej dłuższej przerwie dla mnie <laughs> jesteśmy, ponieważ byłam w Kas i troszeczkę naszą Klarę, znaczy Klarę Vincenta, troszeczkę ją tutaj zmodernizowałam, troszeczkę ją przerobiłam i powiem wam, że jestem zadowolona z tego <laughs> faktu. Patrzcie na nią, jaka jest piękna. I dała mi takie długie blond włosy. No po prostu mi się wydaje, że to jest simka od was, tylko się do was nikt nie przyznaje do niej, albo nie ogląda już po prostu tej serii ten ktoś. <laughs> Bo mam takie dwie simki, znaczy są dwie, tak jakby siostry Williams. I właśnie jest Klara i jest jeszcze jedna jakaś dziewczyna, nie pamiętam jak się nazywa. Ale właśnie jak weszłam do rodzinki, żeby ją przerobić, to właśnie zauważyłam i też bardzo ładna simeczka. No i tak ją ubrałam, o tak, o tak, o, na razie, tako. Powiem wam, że jest naprawdę ciekawą simką i dla naszego tutaj, naszego Vincenta będzie naprawdę fajna. Fajna, fajna. Dobra, tutaj jesteśmy sobie w takim domku jakimś, dobra. Cóż za klimat, słuchajcie, cóż za klimat. O wow. O wow, naprawdę fajny klimacik na urodziny 18, że tak powiem. Nie ma żadnego sprzętu grającego, czy mi się tylko wydaje. No dobra, ale tak, mamy coś do prania, tylko szkoda, że nie ma żadnych podkow. Mamy za to garnek i możemy makaron z serem zrobić w takim wielkim garze.
No dobra, no. Bardziej taki domek, jakbym powiedziałabym, do tego, wiecie, miejsca, gdzie jest te czary, w sensie tego magicznego miasta. Ale to nic, to też jest jakiś tam swego rodzaju, słuchajcie, klimacik. Dobra, a wy co? Zapraszam wszystkich. Może wiecie co? A może Mia z Raulem tutaj? Teges szmeges. Dobra, czekajcie. Dodamy, jakbyśmy mogli dodać wszystkich do grupy. Czekajcie. Nie, nie wysyłamy do domu działania. Utwórz grupę, tak, z wszystkimi, z którymi jesteśmy na wyjeździe. Zróbmy sobie podejść tutaj razem, także wszyscy tutaj sobie podejdą. A Vivi, wiesz co, ty byś mogła jeszcze zaprosić Miki. Zaproś, tak. I mogłabyś jeszcze zaprosić, czekajcie, Adeline już jest dorosła, to już nie jest Brooke. I Miki chyba zapraszaliśmy ostatnio, prawda? Addison jest jeszcze, ale ona już jest młodą dorosłą też. No dobra, to ją jeszcze. Tak, ty masz słabą zabawę, a tutaj patrzę, że nie ma nawet, słuchajcie, television. A czy na górze coś mamy? Czy na górze mamy tylko sypialnię? No tak średnio bym powiedziała, tak średnio imprezowe miejsce. No ale to nic, zaraz pójdziemy gdzieś po prostu do jakiegoś lokalu, ale chciałabym, żebyś się przywitała, Vivi, z potencjalną przyszłą dziewczyną swojego brata. Weź zabawne powitanie. Ogólnie ostatnio pobierałam jakieś mody i popobierałam takich różnych jakby szablonów do tworzenia sima i mi się wydaje, że ja jak weszłam i jej dałam jakiegoś skina, to też przez przypadek dałam jej jakiś szablon i dlatego ona tak ładnie wygląda, bo była takim typowym budyniem, słuchajcie, była taką typową simką, jakąś z takich gotowych twarzy, a teraz tak mi się wydaje jakaś taka, że jest ładniejsza i chyba coś jej zrobiłam i nawet nie jestem
Oh.
Bonnie Dawi, Rubana.
tego świadoma. <laughs> Także no.
Boy,
Ale słuchajcie, ona mi pasuje
Sana Skipari.
do naszego Vincenta. Gdzie ty jesteś, Vincent? Aha, ty sobie leżysz, okej. Okej, może byś się pobawił w tym. Kurczę, słabo, bo tutaj za bardzo nie mamy gdzie tej rozrywki im zapewnić, więc niestety, ale chyba będziemy musieli opuścić to miejsce i iść gdzieś sobie do jakiegoś miejsca, gdzie będziemy mieli jakieś rozrywki zapewnione, no ale trudno. Także się wybierzemy w takie miejsce. Tutaj Raul siedzi obok nas. Raul jest starszy od naszej Vivi, ale on tak troszeczkę jakby do niej... Oni niby się nie za bardzo lubią, ale kto się lubi, to musimy go przeprosić nawet za coś. Kto się lubi, ten się czubi, jakoś tak to było. Także no słuchajcie, zobaczymy, co tu będzie.
Pelka.
Nasza Vivi ogólnie ma taką osobowość dość przebojową bardziej niż nasz... Właśnie, co widać, tak? Vivi siedzi w salonie, gada z ludźmi, a Vincent leży przed domem i ogląda drzewo, znaczy gwiazdy, chmury, czy tam cokolwiek. Dobra, słuchajcie, jedziemy gdzieś, nie zamulać, zwiedzać, tak. Ogólnie już pewnie parę razy to mówiłam. Save, który pobrałam do rozgrywki z Cassie, jest naprawdę spoczko, fajny, bo jest urozmaicony, jest inny i tak.
Ale on jest, mam wrażenie, niedopracowany pod tym względem, że tutaj są wrzucone naprawdę przypadkowe parcele. Nie jest to dobrane pod względem otoczeń, tak jak na przykład właśnie jak ostatnio był odcinek z Bellą i u Belli mam takiego fajnego save'a, gdzie tam wszystko ze sobą współgra, gdzie wszystko do siebie pasuje, jest takie fajnie dobrane i jest na miejscu. Tak tutaj, tak jak w granitowych kaskadach, mamy te domki takie z przypadku. Ja raczej bym na przykład stawiała domki, które do granitowych kaskad pasują i gdzie tak bardziej by się człowiek odnalazł i właśnie jakieś te podkowy czy cokolwiek, wiecie, o co chodzi. Tak samo tutaj na miejscu tego takiego jakby ara parku narodowego jest taki po prostu postawiony zwykły dom, w którym mogliby mieszkać nasi simowie. No przyszliśmy tutaj z nimi, bo tu jest właśnie lepszą rozrywkę, myślę, zapewnimy sobie. Aczkolwiek nie ma tutaj... A jest telewizor, super. Chodźcie tutaj wszyscy razem. Oglądaj film z... Obejrzyjcie sobie wszyscy razem coś na początek. Najsam wpierw sobie coś obejrzyjcie, a później sobie zrobimy, słuchajcie, przygotujemy sobie tort, zdmuchniemy sobie go. Chociaż oni mają... Czemu się rozebrałeś? Oni mają jutro urodziny. Co to? A, że urlop. Jutro mają urodziny, więc może zrobimy naleśniki z lodami. Festiwal młodości. <laughs> Jutro mają tak naprawdę urodziny, więc może jakbyśmy wrócili do domu, to byśmy dopiero te świeczki zdmuchnęli razem z Cassie, razem, wiecie. A, już wiem, dlaczego mówiliście, że on ma babskiego skina. No właśnie, ma babskiego, widzimy to. Aha, żeby tam przejść, nie możecie przejść tędy, tylko wszyscy przepływacie. No okej, to też jest jakiś sposób. Tutaj ktoś fajnie zrobił, patrzcie, mostek, nie? <laughs> Fajnie to wygląda. No, także tak. I zapomniałam z tego wszystkiego, o czym mówiłam. No ale powiedzmy, że to jest taka willa. Willa, resort, spa, słuchajcie, elegancja, Francja. Podoba mi się strój, lubię strój Vivi, patrzcie, jaki ładny. Czy wam się nie wydaje, że ja za dużo macham kamerą? Ostatnio tak jakoś coś oglądałam i tak mój film mi się napatoczył i sobie odpaliłam. I tak miałam wrażenie, że ja tak cały czas. Nic nie widać, że nic nie widać. <laughs> Ale nie wiem sama, no. No niezła impreza, jak dziewczyny od razu wskoczyły w strój kąpielowy wszystkie. A gdzie jest Raul? Jakby zaginął gdzieś w akcji. Raul. No dobra, obejrzyjcie sobie ten film. Obejrzyjcie sobie film i czekajcie, bo Raul to taki ziomek tego naszego, słuchajcie, naszego, no taki średni ziomek w sumie. Dobra, wiesz co, Vivi, może ty nie oglądaj, niech oni sobie siedzą, niech sobie oglądają, a ty wiesz co zrobisz? Czy mamy jakiegoś grilla na zewnątrz? No pewnie, że mamy. Trochę słaba pogoda na grillowanie, ale dawaj, zrób jakieś grillowane, na przykład to.
Zrób to grillowane i coś jeszcze innego grillowanego zrobisz. I będzie spoczko. Tylko byś się ubrała, bo będzie ci chyba zimno, tak podejrzewam. No dobra, słuchajcie, tutaj Vivi się postarała. Weź zawołaj wszystkich na posiłek, dawaj tutaj driny, postawiła jakieś tutaj napoje musujące, w sensie orężadę, co nie? Wow, co tu mamy? Sprzedaj wszystko, rosną owoce, okej, jakieś takie różne rzeczy. Różne rzeczy. Słuchajcie, dobra, niech oni sobie zjedzą kolacyjkę, niech sobie coś tam też zaraz wypiją. No i chciałam właśnie, żeby się tutaj też troszeczkę skupili nasz tutaj Vivi, Vincent z naszą tutaj Klarą, żeby tutaj coś wiecie, coś fajnego było. No a nasza tutaj, gdzie ty jesteś? Aha, ty teraz jesz przy tym, jak oni wszyscy poszli tam. Aha, to tutaj, no dobra, okej, jak uważasz, jak uważasz, jak uważasz. No dobra, słuchajcie, to teraz może pogadamy, zapytaj o gust muzyczny. Tak teraz się na nią patrzę, że dowaliłam jej ten niebieski, a musicie na stojąco, no dobra. Dowaliłam jej ten niebieski swetrz i dałam jej takie długie włosy, blond, trochę tak Elzą mi zalatuje, co wy myślicie.
Booyah.
Nie lubi muzyki klasycznej, nie lubi romantycznej muzyki, lubi radio dla dzieci i lubi stację z kołysankami. O, proszę bardzo, jaka przykładny tutaj materiał na Mother. Mother, mother. Dobra, wiesz co?
Torquay.
O, możecie sobie popatrzeć w chmury, tylko nie wiem, czy nie będzie wam zimno, a to by się chce sikać.
Shuksa Padu, huh? Reba. From.
Mhm. Ona jest szczęśliwa, widzisz, jak rozmawiacie.
Oh no.
Wiesz co? Ty byś mogła się ubrać na przykład. Jakby, załóż sobie to. Reszta dalej chodzi w tym. No dobra, a weźcie sobie ten, jakiś wypicie, napój. A gdzie są w ogóle ludzie? Bo czy wszyscy się rozeszli, słuchajcie, nie ma tu nikogo. Gdzie jest... O, tu jest muzyka, o jacie. Dobra, wiesz co, weź... Gdzie jest ta grupa? W ogóle mieliśmy grupę, ja ją rozwiązałam, żeby dać grupę sobie... A patrzysz, tu nikogo nie ma, oh my gosh, dobra, to wiesz co, weź, potańcz sobie. <laughs> Takie smutne to będzie, że sama będziesz tańczyć, no ale cóż. Tak, gdzie idzie, gdzie idziesz? Musimy ją śledzić, żeby... A, idziecie oglądać. Aha, będziecie... Okej, dobra. To by się chce siku, czy się na przykład nie zajszczysz się w gadki, co? Mam nadzieję, że nie. Dobra, lecim z tym. Zapytaliśmy, czy jest singlem. Tu jest nasza Siska. To my pójdziemy sobie... O, tutaj usiądźmy razem, tak żebyśmy mieli święty spokój i nie rozmawiali na środku.
Sinoshe.
Nie wiem, może nasi znajomki powracali sobie do...
Wixona Zarspa. Pensif. Labris.
No dobra, to nie siadajcie tam, możecie tutaj porozmawiać, tak na środku.
Rinka Shalbo. Obani.
Czemu masz tutaj przekreślony jego ten? Nie, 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 nie możesz go przekreślać tak szybko, słuchaj. Pochwal jej wygląd, powiedz, że bardzo ładnie dzisiaj wygląda.
Despe.
Serio, serio. Wręcz romantyczny prezent. Co możesz jej podarować? Co ty możesz jej podarować? Możesz jej dać wosk pszczeli. Myślisz, że będzie zadowolona? Nie, może lepiej nie. <laughs> To by trochę było dziwne. Gadkę na podryw jej zrób. No patrzcie na nią, bardzo ładna mi się ona tak podoba. Fajna simeczka, słuchajcie.
Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co myślicie o tym romansiku.
Zero? Maybe?
Tak, wymieńcie się numerami, tak jest.
Batanabi Sansis, Domi Bayen, Bepete Pelka, Kumiao Sharps.
Co tu jeszcze moglibyśmy zrobić? Poflirtujmy. Dobra. Tutaj Vivi się przycisnęła w międzyczasie, tak ukradkiem. Co, wymieniliście się numerami? Tak jest, dobrze. Daj jej różę, daj jej różę, o tak, daj jej różę. To będzie bardzo romantisz. O, ktoś tu przemknął jeszcze też. Ktoś tu przed chwilą był. Ktoś tu przed chwilą był. No dobra. Patrzcie, jak słodko, ojeju. <laughs> Muszę tego skina mu zmienić. Muszę mu zmienić tego skina, bo faktycznie to nie to. Dobra. O, patrzcie, jaka ona zalotna. Ucałuję jej dłonie, tak jest. Patrzcie, jaki nasz Vincent tutaj to jest, słuchajcie,
Ooh.
pies na baby.
Oh, Melvin.
<laughs> Jeszcze raz pochwal jej wygląd.
Lesame.
Romantyczne. Może ją obejmij. Nie będziemy robić jeszcze pierwszego pocałunku, wiecie. Najpierw ją obejmijmy, zobaczymy, jak ona na to zareaguje.
Badamoy. Pepene Sikafu.
No ale powiem wam, że fajnie im to wychodzi. Fajnie, fajnie.
Oh.
O, dobra, może poślijmy jej pocałunek.
Oh, maybe.
Zobaczymy, jak zareaguje na... Odpowiedzialna, okej.
Huh.
O.
Uh-huh.
Ulala, ulala, słuchajcie, dzieje się. Dzieje się. Dobrze, poproszę zostanie, nie, pocałuj już pierwszy pocałunek. Zróbmy to. Tak mało kameralnie.
Ukanoi Sabrim Usma.
Znaczy małe takie... Fajnie.
Oh, Nahara.
Usma,
Wow. Wow. No, wiesz co, zróbcie sobie zdjęcie, to musicie sobie zrobić. W takim momencie zrób zdjęcie z... No, z Klarą, z Klarą. No, haha. Nasz Vincent, słuchajcie, będzie miał niebawem dziewczynę. No jeszcze nie będziemy jej prosić o zostanie dziewczyną, bo wiecie, może trochę za prędko. Ale chociaż z jednej strony, ale nie, może poczekajmy, nie spieszmy się z tym. Będziemy musieli na pewno zrobić też ją młodą dorosłą, nie? Od razu, jak nasi tutaj simowie będą dorastać, to ją też będziemy musieli ogarnąć jako młodą dorosłą.
Anuba, Urabal,
To na pewno.
Tube, May.
Położyła się do nas spać. Położyła się do łóżka do Vincenta, a to będzie miał niespodziankę, jak się obudzi. Hu, hu, hu. O matko święta, co tu się stanęło? Się zaatakowały nas, słuchajcie, nie to perze. A ty co, wstałeś? Też wstałeś, jesteś głodny.
No to przygotuj posiłek dla rodziny, tak jest, ale w ogóle jest trzecia, do trzeciej tak średnio czas na jedzenie, na gotowanie, no ale dobra. Chodź tu na dół, brat ci przygotuje żarcie, a tutaj coś jest, wiesz co, możesz sobie to zjeść. Ktoś nagotował sera tutaj? Nie, myślałam, że ktoś makaronu z serem nagotował w tym kotle. No ale dobra, tutaj Vincent coś będzie też gotował, więc nie będziemy mu przeszkadzać, niech sobie chłopak gotuje, jak ma ochotę. No a ty dojedz to, co ktoś zrobił sobie po prostu i już. No masz ci los, jeszcze pożar zrobił, noż to jest kucharz. Kucharz na 102, słuchajcie. No odejdź, bo się swajczysz. No wykrył pożar, no co on nie powie? Gaś to, żeś... Jeszcze jakiś kot tu łazi, bursztyn. Gaś, gaś, gaś. Aj, żeś... No zadzwoń po straż, to już nie dzwoń, bo trochę jakby... Nie będziemy tego zamieniać, bo to nie nasze. Ale żeś się, powiem ci, Vincent nie popisał. No trudno, i tak jedziemy już do domu, bo za 4 godziny mija nam doba, nawet już mniej. Więc trudno. Zjesz w domu, jak nie umiesz gotować, to zjesz w domu, chopie. No dobra, poprosimy ją o to, żeby została naszą dziewczyną, słuchajcie. Poproś o zostanie dziewczyną. Ciekawe, czy będzie chciała, bo jakoś nie znamy się za bardzo i ona jest bardzo spięta.
No,
No ale dobra, zobaczmy. Może się uda, może się uda, może się uda. Tak na koniec tego wyjazdu.
Gibbs.
Tak, zgodziła się. Super. <laughs> Otwórz. Jej, dziewczyna zakochani. Oj, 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 oj. Fajnie. Fajnie, fajnie. Dobra, słuchajcie, zapraszamy ciotkę Miję, żeby sobie do nas przyszła. Tutaj zapraszamy oczywiście naszą Klarę. Wiecie, to już trochę taki nasz będzie stały członek rodzinki. No, coś tam on aktualizuje, dobra. Mija zaraz będzie, tak, bo robimy, słuchajcie, mini urodziny. Wiesz co, Cassie, ty byś mogła ubrać się. Mogłabyś się ubrać, wiesz? Załóż sobie tą kiecuszkę dzisiaj. Piękną. I tak, pogłaszcz sobie tutaj naszego, no możesz pozwolić polizać po twarzy. Gdzie jest nasz Julian? Julian tutaj pisze, słuchajcie, z Julianem i z naszą Cassie też bym chciała jeszcze się wybrać, słuchajcie, na jakiś wczas pod gruszą <laughs> dla naszej pary. Więc też się myślę, że gdzieś wybierzemy. O, Festiwal Młodości, o tam jakiś niedźwiedź lezie. <laughs> Izumi. Dobra, a więc tak, tutaj Cassie troszeczkę porobiła jedzonek, więc czekajcie, zaraz coś tam wyjmiemy. Będzie taki trochę niedzielny obiadzik, o tutaj jakiś chicken butter zrobiliśmy i tu mamy też jakieś sushi, co zostało, więc też położymy, może będzie ktoś miał ochotę. No i na sam początek zdmuchniemy te świeczki, tylko no poczekamy, aż po prostu ktoś przyjdzie. Wiesz co, Vivi, ty ładnie grasz, pięknie grasz, ale moja droga, weź się przebierz. Jaki masz strój właśnie oficjalny? Masz coś, a weź to załóż, a co tam? Po raz ostatni, bo już jak będziesz młodą dorosłą, to i tak cię będziemy przebierać. Pokaż nam się. O, jaka piękna, właśnie taka dorosła kobieta. O, Nasza Vivi też jest śliczna, naprawdę. Dobra, a ty, Vincent, zmień strój też na jakiś taki elegancszy. No, może nie garnitur, a co masz tu? O, może być. Ale wyłaź już od tego kompa, bo idzie Klara. A ty, tatusiek, też co ty taki jakiś znudzony jesteś? Zaraz twoje dzieci będą już dorosłe. Załóż sweterek. Twoje dzieci zaraz będą dorosłe, wiesz o tym? Zdajesz sobie z tego sprawę? Dobra, dzieci goście. Ile można czekać? Słuchajcie, ile można czekać? O, jest nasza Klara, słuchajcie. Potem ty i Klara chodzicie ze sobą, tak jest, chodzimy ze sobą, dobra. Figluj. Nie no, zaproś ją do środka, ja bym chciała, żeby Cassie się z nią zapoznała. Wesołe zapoznanie. No i oczywiście Julian. Czemu jakiś piesoj tutaj narobił, nawalił na środku salonu? Nikt tego nie widział, jak coś. <laughs> Nasza tutaj Vivi, jak ładnie, patrzcie, tutaj się prezentuje. Dobra, Cassie, słuchajcie, tutaj Mother przyszła obczaić męża. <laughs> Syna dziewczynę. Hej Klara, jak tam, jak tam? Vincent tutaj przyszedł zaprezentować mamie. Boso, pójdę boso, słuchajcie. To jest właśnie Klara, mamo, tak, tak jest. No, Cassie, jak tu patrzcie, jak się jej przygląda. Oj, Julian wylazł. Okej, Julian, jak tam? Przywitałeś się? Przywitałeś się. No to dobra. No chyba pozytywnie przyjęli naszą Klarę. Dobra, będziemy zdmuchiwać, słuchajcie, świeczki. Chodź, chodź, zdmuchniesz świeczki ty, potem twoja siostra. Chodź, chodź. Właśnie fajnie było, żeby Klara i Vivi mieli dobry kontakt, bo jednak, wiecie, Vivi i Vincent są blisko, no jednak to są bliźnięta, oni mają dobre ze sobą relacje i wiecie, więc no, zobaczymy. Jakaś zbiórka harcerska już sobie darujemy chyba zbiórkę harcerską. Musimy zmienić Vincentowi skina, bo się rzuca w oczy naprawdę. Dobra, no i losujemy, słuchajcie, z geniuszem jest ekologiczny i jest zadufany w sobie. Nie pasuje mi to w ogóle do niego, więc trochę oszukamy. I losujemy 3 na 3. W sensie wylosowaliśmy raz, wylosujemy drugi i wylosujemy trzeci. I ten trzeci już zostanie. Jaka cecha by nie była. O, ta cecha mi do niego już bardziej pasuje, ponieważ jest taka trochę w pewien sposób negatywna, jednak jest niezdarny. Pasuje mi to do niego. O, to mi do niego pasuje. Okej, zostawiamy. <laughs> Okej, chodź. Teraz ty.
Bertha Bunda.
Wow, starsi i nie jest już harcerzem. Starsi i mądrzejsi. Ale to szybko poszło, słuchajcie. Te nasze dzieciaki tak szybko dorosły. Ale fajnie, no czas i pora, słuchajcie, żeby coś się jednak w tej serii działo, żeby tu była jakaś dynamika, słuchajcie, dynamika. No nie jest już harcerką. No dobra, i u Vivi też zrobimy na 3, słuchajcie, skoro tak. Raz, dwa, trzy.
Samotniczka. No dobra, okej. Może być. Ona nie będzie lubiła chyba za bardzo towarzystwa przez to, tak? Może być taką trochę artystką, trochę taką geniuszem muzycznym, gdzie będzie właśnie lubiła w spokoju, słuchajcie, pracować i wiecie, także może i tak. Zawołaj na posiłek. Niechaj będzie, no tak się wylosowało. Tak miało być, dobra. Także fajnie. Ten nasz tutaj Vincent, nowy partner, zakochany. Dobra, jedzcie sobie, jedzcie wszyscy pięknie nasz torcik. Zrobiła Cassie torcik matcha, o smaku maczy. No, więc sobie zjedzcie. Może ja te dania to pochowam, żeby nam to się nie zepsuły przypadkiem, a wy sobie zjedzcie. Klara, czemu jesteś smutna? Ja wiem, że ty jesteś nastolatką, ale wy jesteście jako para? Jako dziewczyna. Kurczę, mogliśmy ją od razu dorosnąć. Ale chyba nie możemy robić tak, żeby... A ja ją dorosnę, w tym. Wiecie, no wejdę do rodzinki i ją zrobię, słuchajcie, jako młodą dorosłą, więc tutaj, wiecie, nic nie stanie się. Zajrzyjmy do kalendarza. Tutaj mamy święto zbiorów, a w święto zbiorów mamy urodziny Juliana i naszej Cassie. Także oni już będą staruszkami. Jutro jest poniedziałek, więc jedziemy, słuchajcie, już będziemy powoli jechać na studia z naszymi dzieciakami. No i oni pewnie wrócą ze studiów na pierwszy weekend i wtedy będą urodziny właśnie rodziców i oni już będą staruszkami, ale nie martwcie się, ja przedłużyłam życie staruszkom tutaj, więc Cassie i Julian, mam nadzieję, pożyją nam dużo, dużo, długo, długo i tak dalej. Więc no, dobra, słuchajcie, ja myślę, że będę kończyć już ten odcinek. Trochę tutaj było, trochę się działo. Już nasze dzieciaki nie są dzieciakami tak do końca, została nam tylko Jenny. Jenny też niedługo będzie nastolatką dopiero, także tutaj przed nią jeszcze i tak kawałek życia z rodzicami jest, a nasi milusińscy wyfruwają powoli z gniazdka i przez co my będziemy mieli też dużo bardziej rozbitą rozgrywkę na parę rodzinek, także cieszy mnie to niezmiernie. A teraz się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, łapkę w górę kliknijcie, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!